Moi roztōmili, posłuchejcie ô tym, że legier je niy yny do spanio. <clears throat> Już je wieczōr, noc, tōż dziecka poszły spać do swojich legierōw. Na internecie siedzōm sami ôbuci, tak sie mi aspōń zdo. Tōż wōm mogym cosik wyrzōndzić, co przed dzieckami jednako trzeba schować, a rzōndzić sie niy śmi. A jak to poczytajōm abo posłuchajōm, no to stejna tego niy spokopiōm, bo już tōm naszōm starucnōm rzeczōm po naszymu mało co wyrzōndzajōm. Wiycie, kej żech bōł w Pierścu, w Izbie Regionalnej, co w nij je kupa wiecy z cieszyńskich dziedzin, to nejprzōd żech sie podziwoł na legier. Jakosik tam po chłopsku, ajnfachowo, niy wiym czymu, ale potym żech wyszpekulyrowoł, skyrz czego to tak je. No, bo wiycie, jako to je. Je chłop a baba. Ale nejprzōd je dziołcha a synek. Spiōm we swojich legierach, przi swojich zogłowkach, a pod swojōm pierzinōm. Potym zaczynajōm pospołu mōwić. Galaniōm sie, tańcujōm na muzyce, ôn jōm tak tam kańsik chyci, ôna go tyż, a na licach sie czerwiyniōm. Potym jedyn drugigo ôdkludzi do chałpy, dajōm se pusy, a idōm leżeć kożdy do swojigo legiera. A w tych legierach szpekulyrujōm, jako by to było. Sami pamiyntocie. No a potym je wiesieli. A po tym wiesielu, jak sie już wytańcujōm, pojedzōm a popijōm, to se muszōm legnōńć do jednego legiera. Wiela razy tak hańdowni było, że dziołcha lebo synek przismyczyli ze swojij chałpy swōj legier, coby sie im lepszy spało. Tōż dobre, ale jak sie już wziyni, to przeca niy bydōm piyrszōm noc spać, yny to trzeba jakosik zrobić. Tōż ale jako? Dziołcha je naôblykano, synek tyż. Leżōm pod chrubōm pierzinōm, a kożdy na swojim zogłowku. Tōż dobre, nejprzōd synek, bo tak dycki było, że ôn bōł ôdważniejszy. Ściepoł dziołsze butki, potym sōm sebuł swoji, potym ji seblyk żywotek, koszulke a spodek. Jak dziołcha była ôdważniejszo, to synkowi ściepała galoty, koszule a kamizele. Tōż dobre, ôbo już leżōm kole siebie. Ôn już ganc sagi, a ôna yny w lajbiku. Nejprzōd ôn do nij, potym ôna do niego. Nejprzōd yny se dowajōm pusy, a potym już cosik wiyncyj. Roz ôn je na nij, roz ôna na nim. Kulajōm sie po legierze jako dziecka po miedzy. Dziepro kej se wszymli, co tam majōm pomiyndzy nogami, to sie dziepro zaczło. Jeszcze dobrze, że majōm chrubōm pierzinã, bo by pobudzili całōm chałpã. Ale wiycie, w tōm noc po wiesielu żodyn dōma niy społ, bo fotrowie a starzicy wiedzieli, co sie bydzie w izbie wedle robić. Tōż wiela razy było tak, że stoli pod dwiyrzami a posłuchali, esi z tego bydzie jaki wnuk lebo wnuczka.
A młodzi sie furt kulali, dorobiali. Ta go szczypała po rzici, ôn jōm zaś cosikej macoł po cyckach, a wszystko pod pierzinōm, yny legier sie ôgiboł ku ziymi furt a furt. Robili to do rana, bo im to było zocne. Potym na drugi dziyń zaś, a tak cały miesiōnc. Do roka z tego był chłapieczek, do 2 rokōw dziołuszka, a do 4 zaś synek. Kupili se wiynkszy legier, usuli wiynkszōm pierzinã a dwa zogłōwki. Terazy, kiej to chcōm robić, to yny wartko a po cichu, coby dziecka niy słyszały. Dziecka już spiōm. Ale starka ze starzikiym pod dwiyrzami posłuchajōm, potym hned idōm do izby, a lygajōm kożdy do swojigo kōntka. Ale ôto za sztwierć godziny starzik lezie do starczynego legiera, ku ni, pod pierzinã, a roz ôn je na wyrchu, a roz ôna je na wyrchu. Wiycie, co tam robili? To już wōm niy bydym pisoł. Yny rzeknym tela, że starka była tydziyń wyśmioto, a starzik pore dni drepsił bez krziwoka. Prawiōm, że jak sie chłop z babōm pokulajōm po legierze, to majōm pospołu lepsze żywobyci, a to je ganc prowda.